Dobra, i jest dobrze. Zasilanie już jest. Tak więc widzicie, no tutaj nie trzeba przeciągać, bo w tych starych SimCity, przynajmniej w niektórych pamiętam, że trzeba było przeciągać właśnie słupy z prądem. Tutaj tego problemu nie ma, no jest tu sporo uproszczeń, sporo takich właśnie rzeczy, dzięki którym będzie nam łatwiej. Tak więc już jesteśmy na dobrej drodze, żeby już wyjść na plus. Stawiamy ratuszyk. No te moje początki, widzicie, są dosyć trudne. No ale <laughs> myślę, że już będzie tylko lepiej. No i dobra, jakieś dobre miejsce na postawienie tego ratusza, który jest oczywiście darmowy. No i generuje niestety straty w wysokości 200 simleonów na godzinę. Dobra, to tutaj taką miejscóweczkę dajmy. No i już jest ten ratusz. Dobra, tak więc teraz zadbajmy o te podatki, byle one nie były zbyt długie. No okej, no mam już nazwę, <laughs> ale... A nie, nie mam nazwy, dobra, kurde, bo ja tutaj coś pomieszałem. Z tych starych po prostu moich projektach już je nadawałem, no ale tutaj nie mamy. No i właśnie, jaka nazwa? No jak się domyślacie, <laughs> będzie to coś związane z naszym kanałem. Tutaj były obrady ze Sztyksem, długie i owocne. No i nazwiemy to miasto Deltowo. Taka nazwa właśnie zostaje przydzielona. Na chwila, chwila, ja już tutaj, dobrze, mam wstrzymane, więc zajmę się powoli tymi podatkami. Tak muszę to zrobić, żeby jednak przez tą chwilę zarobić. Jakie te przychody by były? No właśnie. Póki co wydatki są naprawdę spore, no ale z drugiej strony tych podatków za dużych nie mogę im dać. Zatem jest tutaj problem. Jakoś najchętniej bym tutaj pozmniejszał te wydatki, ale jak to jest możliwe? Zaraz się przekonamy. Na ile tutaj możemy to zmienić, na ile możemy wpłynąć. Dobra. Przydałoby się sprzedać komuś, naprawdę przydałoby się. Kupować nie będziemy. Dobra, to działa spoko. No mamy bardzo dużo nadwyżki i to jest właśnie problem. Dobra. To mamy wszystkie mapy. To w tej chwili nam nie jest potrzebne. No i cóż z tym prądem właśnie wyprodukowanym robić? Słuchajcie, no. Dostaw lokalnych, dostawy lokalne jak wyłączymy. Zerknijmy sobie, jak to będzie wyglądało, jak właśnie je wyłączymy. Okej, po prostu nie będzie się chyba to zwiększało, no ale tak czy siak. Takie samo jest, powiedzmy, to zużycie prądu non-stop. Dobra, możemy je włączyć. No właśnie, coś z tym prądem trzeba nieszczęsnym zrobić. No trochę się tutaj wkopałem. Jeśli bym wyłączył, to zerknijmy, jak to będzie pracowało.
No właśnie, jak to będzie pracowało? Zaraz sobie zobaczymy. Oczywiście wzrośnie na pewno niezadowolenie, no ale jest problem. Już wychodzimy powoli, o jest, elegancko. Wychodzimy już na prostą. Dobra. Jeszcze minimalnie te podatki zwiększymy. I powinno być ok. Ja już tutaj zbuduję kolejne miejsca. Zbudujemy też miejsca oczywiście pracy, bo to jest istotna sprawa. No ale za dużo też na to nie mogę wydać. A tak więc strefę przemysłową wybudujemy. Kurczę, czy by ją tu budować? Ja bym wszystko, <laughs> szczerze wam powiem, wywalił gdzieś tutaj na te takie obrzeża, widzicie, miejskie, żeby nie było później żadnych problemów w związku z tym. Dobra, to jest oczywiście darmowa sprawa, zatem tutaj żadnych kosztów nie ponosimy, no ale będę musiał odpalić oczywiście tę pompę. To jest nie ta kwestia. Dobra, tutaj też damy tę strefę przemysłową, z dala od mieszkalnych jakichś budynków. No i oczywiście handlową też się zajmiemy, bo tutaj jest duży popyt na tę strefę właśnie. Ją możemy dać troszeczkę bliżej. Niech sobie będzie tutaj koło ratusza. Myślę, że to powinno być dobre miejsce. No i tak, okej, tak powinno być dobrze. Zatem puśćmy już grę, zobaczymy, jak to tutaj teraz będzie szło. Jak pod tym względem to będzie wyglądało. No podatki spore. Wyjdźmy na plus wreszcie. Dobra, widzę, że znowu nas rozłączyło. No to nie jest ciekawa sprawa. No ale okej, już jest dobrze. Dobra, zatem przydałoby się naprawdę tę energię zużywać. Teraz jest z tym spory problem. No, a widzicie, bogaci mieszkańcy już chcą faktycznie korzystać z tej strefy handlowej, zatem budujemy ją. No szczerze mówiąc, bardzo szybko mi się tutaj to odbywa. <laughs> Spodziewałem się, że troszeczkę dłużej będzie to wszystko trwało, że troszeczkę dłużej będę musiał poczekać, zanim oni się tym wszystkim zainteresują. No mówię, no grałem dawno, dawno temu, przyznam się szczerze, w to stare SimCity, ale mam nadzieję, że tutaj mi się wszystko poprzypomina, że naprawdę będzie mi się grało dobrze. Zobaczymy, czy ktoś się do tej strefy wprowadzi. No nie mamy prądu, no to logiczne, że nikt się nie wprowadza, zatem już odpalamy machinerię i będzie to wszystko działało jak należy. No to jest cały czas problem, że troszeczkę z budżetem wtedy nieciekawie wychodzimy, ale mam nadzieję, że to będzie nieźle zarabiać na nas, że ludzie wydadzą swoje pieniądze właśnie w tej strefie handlowej. Dobra, schodzimy niebezpiecznie nisko, naprawdę niebezpiecznie nisko. Teraz jest duży popyt na strefy przemysłowe. Niedobory pracowników. Ojejaj, czyli za mało mamy mieszkalnych stref tym razem. Dobra, no to też o to zadbamy, bo tu widzicie, no dosyć skromnie powiedzmy na razie rozbudowałem. Tych simów też by się tutaj kilku przydało jeszcze.
Dobra, to pociągniemy tak. No i jest też popyt, jak widzicie, na tę strefę komercyjną. Dobra. Tutaj też to wybudujemy. I powinno być dobrze. Dobra. Już ten popyt spada. No mieszkania nam się przydadzą. Tutaj cały czas alarmują o tym. No ale wreszcie ten budżet wygląda ciut lepiej. Już jesteśmy tylko minus 35 na godzinę na minusie. I już jesteśmy na plusie. Elegancko. Wreszcie udało mi się wyjść na prostą. No już się bałem, że nie wyjdę nigdy. No ale cały czas trzeba dbać. Wstrzymamy sobie, pobudujemy kolejne strefy mieszkaniowe. No widzicie, powoli mi idzie ta rozbudowa. Pewnie jeśli potraficie w to jakoś wyśmienicie grać, to mnie tutaj zhejtujecie po prostu za to. No, zhejtujecie. No w sumie być może zasadna będzie wasza krytyka, po prostu mnie tutaj objedziecie za <laughs> lamerską grę, no ale spokojnie, spokojnie. Zaraz tutaj wyjdziemy na prostą, będzie, myślę, okej, naprawdę. Póki co podoba mi się ta gierka. To jest dla mnie ten sam klimat, który był w SimCity 4 czy SimCity 3000. Szczerze mówiąc, dla mnie to się wiele nie różni. Być może nie jestem też jakimś ekspertem, żeby tak mówić. Nie spędziłem może przy nich milionów godzin, no ale naprawdę gra mi się tutaj miło, po prostu stwierdzam to jako zwykły gościu, który miał okazję grać w te gry. Dobra, popyt na tę strefę jest cały czas bardzo, bardzo duży, czyli po prostu będziemy ją budować. Dobra, tutaj. No w sumie jakieś boczne uliczki by się przydały co jakiś czas. Ajajaj, dobra. W takim razie tutaj parę bocznych nam się na pewno przyda. Słuchajcie, o kurczę, tutaj nie. A tak widzicie, troszeczkę <laughs> inaczej jedziemy z tym. Trochę widzicie, tak sobie może dziwnie wymyśliłem. Kurczę, no. Ja jednak chyba wolałem od linijki jechać, bo tutaj widzicie, niezbyt prosto to zrobiłem. Spróbujmy usunąć. Dobra, można i tak zrobić, można i tak sobie poradzić. Zatem jeszcze raz, no oczywiście straciłem te parę galeonów. No jestem tutaj złym burmistrzem w tej chwili. Ojej, oj, dobra. <laughs> Poczekamy sobie na razie z tym. Dobra. Czyli jedziemy. Póki co jest całkiem niezły ten przychód, no ale to jest taki chwilowy przychód. Dużo dostajemy oczywiście pieniędzy z tych stref mieszkaniowych. Dobra, petycja w sprawie budowy salon hazardu. Okej. Rzućmy okiem, jak tutaj to się prezentuje. No powoli wszystko tutaj idzie. Nowe budynki są świetne. No, <laughs> byle tutaj to nie był taki chwilowy hura optymizm moich tutaj mieszkańców. Dobra, cały czas jest ogromna wręcz chęć, jednak popyt na budowę tej strefy przemysłowej, zatem tym się zajmiemy. Teraz mamy te pieniążki. No to porobię jakieś boczne uliczki. Widzicie, tu już mamy elegancko wyznaczone miejsce pod taką strefę. O, już są pięknie, są te linie. <laughs> To mi dużo ułatwi, naprawdę dużo, bardzo dużo.
Też zniknęły te linie. Czemu? <laughs> Czemu mi zniknęły, nie wiem. Ale okej. Teraz jest dobrze. Postawimy tutaj znowuż tę strefę przemysłową. Po tej stronie po prostu nie będę budował niczego innego, tylko to tutaj po prostu będzie się znajdować. I myślę, że wyjdziemy na tym chyba całkiem nieźle. Dobra, zaraz zajmiemy się oczywiście resztą dróżek. Już mieszkańców coraz więcej. Jak ta populacja w ogóle się prezentuje? Zatrzymajmy na chwilę. Szczególnie są to miejscowi, właściwie tylko miejscowi. Odwiedzających tutaj no nie ma, jest zero. Zamożność populacji jest mała, czyli no właśnie robota w takich fabrykach będzie dla nich chyba ok. Jak tutaj to wygląda? Pracownicy. Stanowiska pracy, no stanowisk pracy jest całkiem sporo. Czyli chyba tego aż tyle nie potrzeba w tej chwili nam. Kupujących też jest dosyć dużo, są zadowoleni. No, niezadowolonych też jest w sumie dosyć sporo, no 50, więc to nie jest taka mała sumka. No ale dobra. Jedziemy z tym, zobaczymy jeszcze, jakieś tutaj przychody by się przydały. Póki co jesteśmy na plusie, nie jest źle. <laughs> Nie jest źle, ja się spodziewałem, że może być tutaj gorzej. I powoli poczekamy sobie na te galeony, zaraz to powinno wpłynąć. Okej, jest i pełna godzina, tak więc są i pieniądze na takie tutaj rozbudowy. Jest pięknie, jest pięknie. Zobaczymy, jak tam strefa mieszkaniowa, właśnie o nią chyba warto teraz zadbać, tak więc wydłużymy trochę te drogi. Tutaj zrobię, wiecie, jednak drogi te o małej gęstości. W nie tutaj będę pakował. Oj, oj. Dobra, poczekamy, poczekamy. Nie będę pakował fundusze, no nie chcę po prostu później jakiejś przebudowy wielkiej robić. No, pewnie będzie potrzebna, to jest jednak tylko ulica niskiej gęstości, no ale na pewno nie zdecyduję się na gruntowe drogi. Zatem póki co tak właśnie to robię. Jest duże zapotrzebowanie właśnie na to. No ja czekam na te pieniążki. No chciałbym budować, a tutaj pieniędzy nigdy nie ma. Nie, idzie, mi się wydaje, dosyć zgrabnie póki co. No oczywiście na razie nie mam żadnych kłopotów, to jest dopiero początek gry. Tak więc czego tutaj innego <laughs> mógłbym się spodziewać. Dobra, są pieniądze, jest dobrze, naprawdę. Dobra, który ja raz to wam powtórzyłem. Dobra, dotąd dojedziemy, no i możemy budować dalej. Tutaj troszkę jeszcze większa ta strefa mieszkalna, no w sumie <laughs> tutaj mógłbym jeszcze zagospodarować, no. Oj, wilku, wilku. Dobra, zobaczę sobie zaraz, jak funkcjonują te wszystkie też moje pompy, nie pompy, wieże ciśnień po prostu. Już zaraz na to zerkamy.
Wieża ciśnień. Dobra, daje radę, daje radę. Jeszcze trochę tego jest. Dobra. Czy tej pompki byśmy nie musieli uruchomić? Jak to wygląda? Zamknięte, potrzeba pracowników. Dobra. To się rozejrzyjmy, jak to się prezentuje. No, potrzeba pracowników. To chyba więcej póki co nie ma sensu tego budować. Dokądś musimy wysyłać nasze towary. Ok, czyli zadbamy jeszcze o strefę handlową bardziej. Dobra, to na razie dobrze pracuje. Nasza wieża ciśnień tu oczywiście jest zamknięta. Póki co chyba jeszcze nie ma sensu się z tym bawić za bardzo. Popyt jest cały czas bardzo, bardzo duży. To na pewno mnie cieszy. Na strefy mieszkaniowe dla niezamożnych. On jest bardzo duży. Tak więc okej. Dobra. Widzicie, kolejne domy powstają. Ja sobie wydłużę teraz te drogi. No trochę sianka zdobyłem, mnie to bardzo cieszy. Wydłużymy sobie drogi. Zbudujemy kolejną strefę handlową. No i powoli będziemy się pieli. No oczywiście zaraz jakieś tutaj powiedzmy budynki użyteczności publicznej będę musiał zrobić. Jak wygląda z wodą? Wszędzie dochodzi. No widzicie, tu troszeczkę to inaczej zrobione. Teoretycznie można obserwować, jak ta woda krąży po naszym mieście. W poprzednich <laughs> wersjach to były wodociągi, przynajmniej tak pamiętam. O kurczę, dobra, widzicie, tu jest potrzeba pogotowia. No o tym mówiłem, o tym mówiłem. Ja tutaj wszystko powolutku robię, być może <laughs> zbyt powoli. A tu jednak trzeba to wstawiać, okej. Z mało simleonów, dobra, bo to troszeczkę kosztuje. Kurczę, nie wiem, czemu mówiłem sim galeony, jak to się nazywa simleony. Tutaj przepraszam za to. Dobra, to trochę kosztuje. No i niestety chyba nie pomożemy. Chyba nie pomożemy pani. Niestety. Tutaj trochę nie przemyślałem. No i może być pierwszy problem. A tutaj już też nas wołają, że mamy o policję zadbać. Policja ile kosztuje? No też sporo, 30 tysięcy. Dobra, ale powoli wydaje mi się, że wszystko tutaj mi się rozwija tak jak należy, bo mógłbym już stawić w sumie te <laughs> kolejne strefy handlowe, bo z tego też dodatkowe zyski byłyby. Póki co na pewno na tym będę bazował. Później zastanowimy się może wspólnie, jakby tutaj zrobić to miasto, jeśli chodzi o jakąś specjalizację, czy się bawić jakieś górnictwo, elektronikę, coś. Wy widzieliście chyba to, jak to wygląda, albo i nie, możliwe, że tego wam nie pokazałem. Kurczę, ja nawet nie wiem, co wam pokazywałem, a czego nie. Ja tutaj zawsze się mylę. Mamy kopalnictwo, mamy wiercenie, mamy handel, mamy elektronikę, mamy kulturę, mamy hazard. Tak to właśnie się prezentuje. Oczywiście to jeszcze wam pokażę, jak tu wygląda to wszystko. Podatki. Czy tak wysokie podatki będą dobre? Sprawdzimy sobie później nastroje, jakie tutaj panują.
Dobra, tu jest jakiś problem. No nie, jest dobrze właśnie z wodą. Okej, czyli zielone dymki to jest pozytywnie, no <laughs> logiczne w miarę. Dobra, a my zaraz już się zajmiemy oczywiście budową no, tych placówek, bo faktycznie nie mamy w tej chwili ani żadnego pogotowia, powiedzmy, ani nie mamy policji, tak więc to się na pewno przyda wybudować. O, tutaj chcą właśnie mieć to pogotowie i ja chcę zobaczyć, jak to wychodzi, jeśli chodzi o jakiś zasięg. Czy to ma się podobnie jak w tych starszych SimCity? No naprawdę, dla mnie to szczerze mówiąc wygląda o wiele prościej niż w tych właśnie starych. Dobra, jest duże zapotrzebowanie na duży popyt na strefy przemysłowe. Niedobór pracowników, ciekawe. <laughs> Jeszcze niedawno mi się wydawało, że tych ludzi tutaj mamy dużo bezrobotnych, no ale okej, niech będzie. Popyt na strefy komercyjne jest już mały, a ja tutaj muszę jeszcze nadrobić, jeśli chodzi o strefy mieszkaniowe. Dobra. Cały czas tutaj trzeba to budować. Już jest sianko, dobra, wstrzymamy. No i znajdziemy jakieś dobre miejsce pod właśnie przychodnię. Czy też klinikę, bo widzicie, drugą rzeczą jest oczywiście szpital, no troszeczkę kosztuje, troszeczkę za dużo nawet. A teraz wybudujmy coś takiego. I jaki to ma zasięg? O, widzicie, jest zasięg pięknie określony. No dosyć mały wam powiem. Jeśli byśmy to połączyli jakoś, powiązali te ulice ze sobą, to pewnie by to ciut lepiej wyglądało. No pod tym względem tutaj najlepiej nie rozplanowałem, mogłem sobie pozostawiać jakieś wolne miejsca. Dobra, myślę, że na razie coś takiego zrobimy. Tutaj będzie to miało sens największy. Dobra, tak więc jest dostępna ochrona zdrowotna <laughs> dla sąsiadów. Jest naprawdę dobrze. Co też tutaj nam on mówi? Poważne problemy zdrowotne. Okej, możemy sobie sprawdzić właśnie po tych dymkach. Dobra, już nie chcę tego budować. Okej. Możemy sobie pochodzić i posprawdzać, co dolega naszym simom. No ale to może później. A póki co jeszcze mi się wziął za te strefy mieszkaniowe. Tu jest naprawdę cholernie duże zapotrzebowanie. Naprawdę garnie tutaj simów do naszego miasteczka. No miasteczka, no w sumie to jest, no już powiedzmy miasteczko, już to nie jest pole bez niczego, tak jak jeszcze to wyglądało do niedawna. Dobra, już siana nie ma. Okej. Dobra, tak więc tutaj oczywiście nam podpowiada ta miła pani, czy chce coś wiedzieć więcej o ekranie budżet. No może dowiedzmy się, zobaczymy, co tutaj ciekawego nam pokazują. Czy to jest coś innego niż w samouczku. Dobra.
Aha, no wiem dlaczego, co to są wydatki, wiem co to są przychody, zatem tego chyba nie musimy sprawdzać. Ekran budżetu. Dobra, obligacje. Na razie z tym się nie bawiliśmy. No ale póki co chyba nie będzie to nam zbyt potrzebne. Dobra. To jest wszystko w miarę logiczne, w miarę też proste, więc nie wiem, czy jest naprawdę sens akurat to oglądać zbyt jakoś bardzo szczegółowo w tej chwili. Dobra, ja czekam na pieniążki, przyspieszmy. Nie pokazywałem chyba jeszcze z tej strony co jest, ale tutaj widzicie sami. To są takie dosyć proste rzeczy, widok regionu, możemy sobie spojrzeć na cały region. No i właśnie, tutaj są te miejsca, w których możecie choćby wy mieszkać. Jestem ciekaw, jak to wyjdzie, czy będziecie chcieli sobie ze mną pograć, jakoś mnie może też wspomóc, ja też bardzo chętnie wam pomogę w pewnych rzeczach. Dobra, przejdźmy już do miasta. Posterunek policji, no to jest kolejna na pewno inwestycja taka duża. Zobaczymy, na ile ona wypali. Jeszcze tutaj tylko tę dróżkę doprowadzę i będzie chyba ok. No mógłbym jakoś połączyć to, bo tych połączeń nie mam, <laughs> to prawda. Trochę jest tego mało. Dobra. Ten musiał zniszczyć. Co jakiś czas te przecznice by się jednak chyba przydały. Taka druga, długa ulica to też nie jest dobra sprawa pod żadnym względem. Dobra, tutaj na pewno się taka przyda. Nie tak. Nie no, podoba mi się to, że możemy dowolnie faktycznie sobie to zmodyfikować. No zalecają, widzicie, przecznicę co ile. U mnie to nieco inaczej wyszło. No ale dobra, już tak <laughs> powiedzmy, że sobie będziemy póki co radzili. Dobra, tutaj rozwalimy. Tutaj też. Ajajaj. Tutaj też bym chętnie zbudował, no. Nie można tu stworzyć terenu wystarczająco gładkiego. No to troszeczkę zboczymy. Czy jednak jest taka opcja, że nie można powiedzmy czegoś zrobić, a tu jest, widzicie, już problem z natężeniem ruchu. No właśnie, bo tu jest za mało tych przecznic chyba. Porobimy je, troszeczkę stracę. No tutaj mój błąd, bez sensu trochę to zrobiłem. No i oczywiście to teraz są koszty. No ale dobra, możemy to w sumie zastąpić inną drogą, drogą średniej gęstości albo wysokiej gęstości. W tych takich najbardziej krytycznych miejscach coś takiego oczywiście warto zrobić. I teraz jestem ciekaw, czy można to dodać jako pojedynczy kawałek, czy też nie. Nie, chyba musimy burzyć. No ale nie wiem, czy to nie były takie chwilowe, wiecie, problemy, bo teraz chyba to dobrze już wygląda. Tutaj trochę są problemy, oczywiście na czerwono. Mamy te miejsca oznaczone. Zerknijmy sobie tu. Tu jest takie miejsce <laughs> newralgiczne bardzo. Tu na pewno to zmienimy. Jestem ciekaw, co się stanie, jak po prostu... Ajajaj. Jak po prostu tak sobie to powyburzam.
Okej. Ciut lepsza droga. Zobaczymy, czy teraz będzie to wyglądało nieco lepiej. Teraz z kolei tu są problemy. Ajajaj. Ależ nieciekawie to wygląda. Dobra, no, simów przybyło trochę, no to też i drogi muszą być inne. Dobra. No tutaj błąd z mojej strony, faktycznie te przecznice <laughs> warto było jednak robić od początku. Może nie tak gęsto, bo nie wiem, czy to nie jest zbyt gęsto, ale gdzieś co tyle by się jednak przydały. Dobra, to nam rozładuje tutaj te wszystkie skrzyżowania, przynajmniej częściowo. Jak to teraz wygląda? No tutaj cały czas dosyć kiepsko, trzeba przyznać. No ale dobra, zaraz będziemy mieli pieniądze już na komisariat. Póki co jesteśmy zdecydowanie na plusie. Jestem ciekaw teraz, jak wyglądamy, jeśli chodzi o zużycie energii. Nie do tego oczywiście przechodzimy. Jak wyglądamy, jeśli chodzi o zużycie energii, bo trochę się tego nam narobiło. No ale wiadomo, no to jest duża elektrownia. Póki co chyba aż tyle ona tutaj nam nie zużywa. Chwila, wejdziemy sobie w to. Wszystko oczywiście jest zasilane. Z tym nie ma najmniejszych problemów. No tutaj jest problem z oczyszczalniami ścieków głównie, znaczy ze ściekami, no ale to się wiąże oczywiście z oczyszczalnią. Czyli coś czuję, że niestety albo niestety <laughs> czeka mnie niedługo taki zakup. Dobra, wstrzymajmy sobie. Jak wygląda mapa szczęścia na przykład? Kto tu jest zadowolony, a kto nie? No, tak sobie, no ale większość faktycznie jest szczęśliwa. Nie ma jakichś wielkich problemów. Tutaj zasobów węgla aż tak dużo już teraz nie ma. No to jeszcze nie, powiedzmy, problem na teraz. Jak wygląda to pod tym względem? To jest oczywiście mapa populacji. Tu mamy samych pracowników, to jest naturalne. Tutaj już wygląda to nieco inaczej. Ludzie w domu, kupujący. No, turystów nie mamy wcale, jak widzicie. Bezdomnych także nie ma, to jest na pewno dobra sprawa, no ale to raczej nie dotyczy chyba nas na początku. Z tym pewnie będę miał problemów sporo w późniejszym etapie gry. Mapa gęstości budynków. No tu jest gęściutko, tu jest naprawdę gęściutko, czyli prawdopodobna przeprowadzka. No dobra, tak to wygląda, widzicie. Następnie co jeszcze możemy obejrzeć? Mapa mieszkaniowa, szczęście, pieniądze, jak to pod tym względem wygląda. No nie wszyscy są wielce szczęśliwi. No jakieś rozrywki już trzeba byłoby zapewniać chyba tym naszym simom. Faktycznie jakiś park by się nam tu przydał. Mapa komercyjna jak wygląda. No na razie widzicie, zrobiłem w sumie takie osiedle trochę chamskie. No ale w miarę tej rozbudowy troszeczkę to myślę zmienimy. Na pewno nowe części będą wyglądały zgrabniej, nie będą to takie po prostu ulice z domkami i tyle. Póki co po prostu chciałem tak szybko rozpocząć, żeby po prostu byli ludzie zdolni do pracy w szybkim czasie. Dobra. Tu mamy mapę komercyjną i turystów trochę mamy tutaj.
Znaczy sklepów z pamiątkami, może tak, turystów samych niekoniecznie. Dobra, mapa przemysłowa. Towary, no, w małym stopniu niestety są wysyłane. Pieniędzy trochę z tego jest. Mapa wartości terenów. Tutaj oczywiście są bardzo kiepskie te tereny. Tutaj dobre dla zamożnych. No to tutaj postaramy się o coś, myślę, ciekawszego też. Dobra, tak tutaj wygląda nam. Mapa techniki przemysłowej. O, tutaj pod tym <laughs> względem na razie jakoś technologicznie zbyt dobrze nie wyglądamy. Z tym oczywiście większych problemów nie mamy. Z wodą jest też ok. No w sumie moglibyśmy już doprowadzić z tamtej. Dobra, z tej przepompowni mogliśmy sobie spokojnie doprowadzać tę wodę, bo w sumie ona jest w stanie dostarczyć jej o wiele więcej niż ta. Ta pompuje jej dosyć mało, no tak jak mówiłem, nie ogarnąłem troszeczkę, że to po prostu jest zależne jakby od tego właśnie, od tej właśnie ilości czystej wody. Dopiero tutaj mi podpowiedzieli, że tutaj chodzi o ilość czystej wody, zatem bardziej na pewno na tym nam się opłaca budować, aniżeli <laughs> właśnie gdzieś tutaj blisko chałup. No tutaj mały fail z mojej strony. Idźmy dalej. Mapa ścieków. Tu jest ich sporo, no czas już się zająć faktycznie wybudowaniem jakiejś oczyszczalni. Mapa utylizacji śmieci. Też troszeczkę <laughs> tych śmieci nam się narobiło. A z recyklingiem słabo, słabo to wygląda. No jest naprawdę tego sporo. Chcę wam po prostu teraz zaprezentować te mapki. No i powoli będziemy kończyli ten już trzeci odcinek, bo prawdę mówiąc tutaj się zagrałem, to chciałem jeden odcinek nagrać, a nagrałem dwa. Tak więc mapę zdrowia teraz sobie ogarnijmy. Tutaj tak to wygląda. Oj, oj, tutaj były już zgony. No to były te chałupy, w których niestety, no niestety, no nie mogłem pomóc ludziom. To były chałupy, w których ci ludzie zginęli po prostu chyba jeszcze przed wybudowaniem tej kliniki. No niestety, trudno. Szkoda. Póki co przestępczości i przestępczości no właściwie nie ma. Nie mamy ani żadnych kasyn, ani ludzi bezrobotnych. Z tym problemów póki co, tak jak wspominałem, nie mamy. Dobra, no wykształcenie no ciężko, żeby jakieś było, skoro nie mamy żadnej szkoły. Ale tym się zajmiemy już zaraz. No póki co fundusze są, zarabiamy. Będzie czym się zajmować, będzie na co wydawać pieniądze. Będą też Simowie, myślę, bardziej zadowoleni już niedługo z tego poziomu życia. Zobaczcie to w kolejnych odcinkach. Dobra. Na co jeszcze możemy spojrzeć, na co warto spojrzeć? Oczywiście jeśli chodzi o transport publiczny, na razie tego właściwie nie ma. Mapa węgla, o widzicie, jest, są tutaj całkiem niezłe te złoża. W niektórych miejscach. Może warto tym się zainteresować. Jeśli chodzi o rudę, też troszeczkę jest. Jeśli chodzi o ropę naftową, to zdaje się, że nie było takiego czegoś w ogóle u nas. Mapa handlu.
No i mapa turystyki. No to oczywiście nas w tej chwili nie dotyczy. No i cóż, ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Jeśli macie jakieś sugestie, no zdaję sobie sprawę z tego, że tutaj mistrzem nie jestem, no ale postaram się tutaj jednak grać na 100% swoich możliwości, podejmować dobre wybory. Póki co wydaje mi się, że nie idzie to tragicznie. Jestem na plusie, jestem całkiem sporo chyba na plusie. Mogę już jakieś inwestycje tutaj podejmować. Zatem myślę, że wszystko będzie tutaj szło ku lepszemu. Zatem teraz już wam bardzo dziękuję za uwagę. Tak jak mówiłem, jeśli chcecie dołączyć do mojej gry, to napiszcie mi w komentarzach. Jeśli właśnie chcecie coś mi dopowiedzieć, doradzić, jeśli wiecie coś więcej niż ja, no to po prostu napiszcie mi taką wiadomość. Teraz już wam bardzo dziękuję za uwagę i mówię wam cześć. Zapraszam też na kolejne odcinki, w których myślę, że będzie coraz, coraz ciekawiej.